Proszę usiąść i przerwy stawili się jak przed przerwą. Ja się dziwię pani, że pomimo braku zgody robi pani zdjęcia. Ja nie wiem, jak się ma do tego etyka dziennikarska.
Proszę sądu, ale tutaj nikt nie robi zdjęć, tylko ustawiane są aparaty.
Tak, pani też, pani też chodziła po korytarzu i oczywiście nie nakręcała rzeczy, tak?
Nie, ja nic nie nakręcałam. Ja mogę oddać, proszę sądu, do depozytu aparat.
Oczywiście, tak. Dobrze. Proszę, proszę, proszę usiąść.
Proszę Wysokiego Sądu. Proszę Wysokiego Sądu.
Proszę usiąść, nie udzielam panu głosu.
Składam wniosek o wyłączenie pana sędziego z uwagi na to, że pan sędzia przed przerwą na posiedzeniu sądu groził mi zaciśniętą pięścią.
Proszę usiąść.
Jest to sytuacja niedopuszczalna w cywilizowanym kraju.
W tym, w tym miejscu, w tym miejscu
Skarżący
żalący oświadcza, iż składa wniosek o wyłączenie przewodniczącego, albowiem
przed przerwą, przewodniczący przed przerwą w czasie trwania posiedzenia
przewodniczący, przewodniczący przed przerwą w czasie trwania przy, przy posiedzenia
groził skarżącemu zaciśniętą pięścią.
groził skarżącemu zaciśniętą pięścią.
Sytuacja ta
Sytuacja ta,
jest niedopuszczalna
sytuacja ta jest niedopuszczalna
i ośmiesza ona
i ośmiesza ona
wymiar sprawiedliwości.
wymiar sprawiedliwości.
Okoliczność ta w sposób bezsporny
Okoliczność ta w sposób bezsporny
dowodzi,
dowodzi,
iż sędzia przewodniczący
iż sędzia przewodniczący
nie może zachować obiektywizmu
nie może zachować obiektywizmu
w czasie rozpoznawania sprawy.
w czasie rozpoznawania sprawy.
Gest ten
Gest ten
nie pozostawia wątpliwości
nie pozostawia wątpliwości
co do wrogiego nastawienia sędziego do skarżącego.
wrogiego nastawienia sędziego do skarżącego.
Wobec powyższego,
Wobec powyższego,
nie mogąc liczyć na bezstronność i obiektywizm sądu,
nie mogąc liczyć na obiektywizm i bezstronność sądu,
składam wniosek o wyłączenie pana sędziego przewodniczącego.
nie mogąc liczyć na obiektywizm i bezstronność sądu, składam wniosek o wyłączenie sędziego przewodniczącego.
Prócz tego
Sędziego przewodniczącego. Oprócz tego
sędzia przewodniczący
sędzia przewodniczący
jest sędzią delegowanym
jest sędzią delegowanym
do sądu wyższego rzędu
do sądu wyższego rzędu
i z mocy prawa
i z mocy prawa
nie może przewodniczyć
nie może przewodniczyć,
w rozprawach, nie może procedować w sprawach rozpoznawanych w drugiej instancji
nie może nie może procedować w sprawach, nie może procedować w sprawach, nie może procedować w sprawach w charakterze przewodniczącego
w charakterze przewodniczącego w sprawach odwoławczych.
w sprawach odwoławczych.
Zgodnie z treścią artykułu
Zgodnie z treścią artykułu
czterysta sześćdziesiątego czwartego
czterysta sześćdziesiątego czwartego
paragraf pierwszy
paragraf pierwszy
fakt, że sędzia rozpoznaje sprawę odwoławczą, nie może budzić żadnych wątpliwości.
nie może żadnych wątpliwości.
Nadto należy wspomnieć o tym,
Nadto należy wspomnieć o tym,
iż sędzia Krajewski,
iż sędzia przewodniczący,
sędzia Krajewski,
sędzia przewodniczący,
sędzia Krajewski,
proszę,
proszę o odczytanie fragmentu protokołu. Jak to zostało zaprotokołowane?
sędzia przewodniczący zostało zaprotokołowane.
Proszę o poprawienie na sędzia Krajewski.
Wnosi, żalący wnosi, żalący wnosi o zaprotokołowanie w cudzysłowie sędzi Krajewski.
Jest autorem
W dalszym ciągu, od nowej linii, w dalszym ciągu. Sędzia Krajewski jest autorem,
obraźliwego dla mnie
jest autorem obraźliwego dla mnie
sformułowania
sformułowania,
o tym, iż jestem pozbawiony honoru i godności,
iż, pozbawio-, iż jestem pozbawiony honoru i godności,
które to słowa
pozbawiony honoru i godności, które to słowa
zostały Sformułowane przez sędziego Krajewskiego
sformułowane przez sędziego Krajewskiego
w czasie Zgromadzenia Sędziów Sądów Wojskowych w listopadzie dwa tysiące ósmego roku.
w czasie zgromadzenia <clears throat> sędziów sądów wojskowych. Pani Grażynko.
W listopadzie dwa tysiące ósmego
Sądów wojskowych w listopadzie dwa tysiące ósmego.
Na tę okoliczność
Na tę okoliczność wnoszę
wnoszę o przesłuchanie w charakterze świadka
o przesłuchanie w charakterze świadka
sędziego
sędziego
majora Arkadiusza Kryskę.
majora Arkadiusza Kryski.
Jest to kolejna okoliczność
Jest to kolejna okoliczność
stwierdzająca wrogie ustosunkowanie się
stwierdzająca wrogie ustosunkowanie się
sędziego Krajewskiego
sędziego Krajewskiego wobec mojej osoby.
wobec mojej osoby. Z tych względów
Z tych względów
wniosek
wniosek
o wyłączenie sędziego Krajewskiego
o wyłączenie sędziego Krajewskiego
od procedowania w niniejszej sprawie jest w pełni zasadny.
jest w pełni zasadny.
Dziękuję.
Panie żalący, w którym momencie sędzia przewodniczący groził panu i którą ręką? Jakby pan uściślił, w którym momencie, którą ręką, co mówił przy tej, przy tej okazji?
A w trakcie, w trakcie, kiedy chciałem zaprotestować przeciwko łamaniu procedury karnej przez sędziego Krajewskiego,
W trakcie, kiedy chciałem zaprotestować przeciwko, przeciwko łamaniu procedury karnej,
na tę okoliczność, że sędzia Krajewski groził mi zaciśniętą pięścią, pod, wyciągniętą pod moim kierunkiem, uprzejmie proszę o przesłuchanie w charakterze świadka panią prokurator i osoby, które znajdowały się w tym czasie na sali sądowej.
okoliczność tą mogą potwierdzić. Okoliczność tą mogą potwierdzić. Potwierdzić osoby obecne na sali oraz pani prokurator. Dobrze.
I wnoszę na tę okoliczność o przesłuchanie tych stron w charakterze świadka.
Wnoszę na tą okoliczność o przesłuchanie w charakterze świadka. Dobrze. Proszę o Państwa nazwiska. Proszę.
Zaproszenie.
Wracając do pytania sądu, którą ręką przewodniczący panu groził zaciśniętą pięść?
Uprzejmie proszę, aby tą kwestię wyjaśnili Wysokiemu Sądowi świadkowie, którzy będą przesłuchani w charakterze świadków.
Na pytanie, na pytanie przewodniczącego przewodniczy, yy, uprzejmie proszę, aby kwestię, którą ręką groził mi przewodniczący,
Ale to chyba, jak jest wniosek o wyłączenie, to jest koniec.
groził mi przewodniczący, Wyjaśnili, wyjaśniły osoby, które wskazałem jako świadkowie. Dobrze. Przewodniczący na podstawie artykułu czterdzieści dwa paragraf trzy powstrzymuje się od dalszego udziału w sprawie. Udziału w sprawie. Akta sprawy przedstawić prezesowi sądu celem rozpoznania wniosku żalącego i podjęcia dalszych decyzji. Dalszych decyzji z urzędu. To wszystko na dzień dzisiejszy.
Uprzejmie proszę, Wysoki Sądzie, o doręczenie mi protokołu dzisiejszego posiedzenia.
Dziękuję. Dobrze, zakończył sąd już pro, yy, protokół w tym momencie.
Na podstawie artykułu sto czterdziestego dziewiątego paragrafu pierwszego proszę o odczytanie protokołu dzisiejszego posiedzenia sądu.
Zakończyłem posiedzenie. Pani Grażynko, proszę zamknąć protokół.
Powinien sąd przeczytać protokół.
Dlaczego protokół nie został podpisany przez przewodniczącego bezpośrednio po zakończeniu posiedzenia sądu?
No niestety, ale sędzia powinien przeczytać protokół, jeśli uważa.
Pani prokurator, może pani odpowie? Dlaczego pani milczy, jeżeli jest łamane prawo na tej sali?
Pani prokurator, naprawdę sędzia powinien przeczytać protokół.
Pani prokurator, złamano prawo. To przestępstwo jest ścigane z urzędu.
Trwa to interwencja godziny.
Trzeba się będzie udać do prezesa sądu z prośbą o doręczenie protokołu dzisiejszego posiedzenia niezwłocznie.
Pani prokurator.
Pani prokurator, możemy kilka pytań.
Nie, nie, ja nie udzielam
Proszę mnie nie filmować.
Znaczy pani była świadkiem na tej rozprawie, więc chcieliśmy się dowiedzieć, co pani sądzi o zachowaniu pana sędziego na rozprawie.
Proszę panią, proszę nie filmować mnie. Proszę panią, proszę mnie nie filmować, nie będę wypowiadała się w tej sprawie.
Pani prokurator, ale jednak e, sędzia powinien.
Dziękuję. Jest rzecznik prokuratury, ma upoważnienie do
Ale nie, nie, nie
Ale czy
wypowiadania się.
będziemy.
pani, pani uważa, że było zachowanie w porządku, czy nie?
Proszę do rzecznika się zgłosić prokuratury.
Czyli pani nie ma swojego zdania, tak, na ten temat?
Pani prokurator, ale jednak jest pani przedstawicielem organów ścigania, zostało złamane prawo.
Powiedziałam, powiedziałam, wyraziłam swoje stanowisko w tej sprawie. Proszę się, się skontaktować z rzecznikiem prokuratury.
Ale jednak mogłaby mi pani dać dokończyć zdanie.
Dziękuję bardzo.